Witajcie kochani. Ja dopiero co wróciłam do domu, bo byliśmy na nagrywaniu takiego spotu w sumie, no, zapowiedzi takiej przed koncertem, który będziemy grać 20 czerwca na Placu Biegańskiego w Częstochowie. I zaraz Wam pokażę, co zastałam pod wejściem do domu. A teraz Wam pokażę jeszcze tak, jak mnie trochę spaliło. No. Tak mnie spaliło troszkę. Ale co? Lato, lato. No. Idę Wam pokazać, o matko, ale jestem czerwona. Wybaczcie za mój w ogóle wygląd. Ale no, tak jak mówię, dopiero weszłam do domu i jestem podnięta, ale jestem też tak podekscytowana tym, co zobaczyłam przed domem, że obiecałam sobie, że jak wejdę do domu, to od razu położę się na łóżko i odpocznę. Ale nie mogę. Teraz już nie mogę. Dobra, zobaczymy się zaraz. Patrzcie, kochani. Widzicie? Widzicie, co to jest? To jest nasza gitara. Sklep muzyczny. Ale się jaram. A, zaraz razem ją odpakujemy. Już się nie mogę doczekać. No więc tak, paczka dotarła w końcu do pokoju i ją otwieramy. Niestety jakaś tu jest dziura. Mam nadzieję, że nie uszkodziła gitary. To zaczynamy!
No to tak, może będziemy lecieć pudełkami. Tu mamy pokrowiec. Już wiecie, jaka firma. Epiphone. Bardzo fajny pokrowiec. Zobaczymy go w środku. Z taką lekką pianką jakby. Ma kieszonkę. Bardzo fajny. Co tu jeszcze mamy? Mamy kostki do gitary. 3. Mamy tuner. I mamy pasek do gitary. Lecimy dalej. Tu mamy... O matkę, tego nie podniosę. Tu mamy wzmacniacz. Wzmacniacz jest. I przechodzimy do najważniejszej rzeczy. Do gitarki! Jej! Ale piękna, tu mamy kabelek. O. I mamy gitarkę. Jej! Powiem Wam, że jest lżejsza od mojej poprzedniej chyba. Mi się wydaje. Zaraz ją przetestujemy. Jej! Jest piękna gitara.
Pierwsze dźwięki. Wybaczcie, że na rozstrojonej. <laughs> Ale jest! <laughs> A mega. Wow, czad. Czaderska. Wow, mega. No to zaraz Wam zagram po nastrojeniu. Pierwsze dźwięki. Kochani, jeszcze chciałabym Wam bardzo, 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 bardzo podziękować za tak ogromne wsparcie i za spełnienie marzeń. Jestem Wam mega, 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 mega wdzięczna. I zagram Wam coś na tej pięknej gitarce. A jeśli chcielibyście mnie dalej wspierać, to zbiórka jest dalej aktualna do 30 czerwca. Tak, do 30 czerwca. Link będziecie mieli w opisie na dole. A jeśli jest ktoś tu nowy, to zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania, udostępniania. I staruchów też zachęcam. <laughs> I buziaczki ślę. Zamienię każdy oddech w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, żeby znaleźć cię aż tam, gdzie pochowałeś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Nie pytaj mnie o jutro, to za 1000 lat. Płyniemy białą łódką Niezbadany świat. Poskładam nasze szepty w jeden ciepły krzyk, by już nie uciekły nam, by wysuszyły łzy. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Budzić się i chodzić spać we własnym niebie, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Żegnać się co świt i wracać znów do ciebie, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Budzić się i chodzić spać we własnym niebie, być tam, zawsze tam, gdzie ty.